Czołem, czołem, czołem. To, co się wydarzyło czternastego stycznia e, roku pańskiego dwa tysiące dwudziestego trzeciego, dojdzie do czegoś tam. Może przejdzie do annałów historii. Gdyż, uwaga, uwaga, psz, w podwarszawskim mieście Otwock. B, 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 B. To, <laughs> co, co ja tu robię z miejsca dwadzieścia jeden na dwadzieścia cztery, to nie, nie wiadomo. Ja chciałem być, powiem wam szczerze, chciałem być tak mniej więcej w okolicach miejsca. Yy, no myślałem, że jak będę, no gdzieś tutaj, nie? dziewiętnasty, dwudziesty będzie super. No może piętnasty. Okej. Tak, no to jak to wygląda, to w ogóle... <laughs> No ale okej. Nagrodę dostałem. Można, można. Więc yy, no, kuriozalne rzeczy się działy. Szkoda, że nie mogę wam wszystkich tych partii pokazać. Sam byłbym ciekaw, yy, co tam się działo. O Jezu, działo się no przeróżne rzeczy. Działy się obrony Pirka, działy się przegrane na czas. Obrony Pirka bardzo dziwne. Yy, dwie obrony holenderskie zagrałem. Yy, dwie wygrałem. Nie pamiętam ich zupełnie. Znaczy bez przesady, że zupełnie, ale, ale nie pamiętam. A to w obronach holenderskich ważne, ważne są wszystkie niuanse, tak mi się wydaje. To znaczy nie tak mi się wiem po prostu, że są ważne, ważne wszystkie niuanse, więc... O, coś plecy, dobra. Więc no to niestety nie mogę tego wszystkiego pokazać, ale co mogłem sobie przypomnieć, to, to przypomniałem. Więc przejdźmy do <laughs> historycznej partii. Chyba już nigdy nie zagram z zawodnikiem o dwa razy większym um, FIDE, czyli tym razem z jedną z najlepszych Polek, panią Joanną Kaczmarską. Ja mam tysiąc osiemset, a w piku widziałem ponad dwa tysiące, więc <laughs> no więc bardzo mnie rozśmieszyło. No w ogóle co się jeszcze działo w tym turnieju? No, po drugim meczu byłem na e, drugiej szachownicy, na przedostatniej szachownicy, po trzech później wygranych z rzędu byłem na drugiej. Właśnie grałem z panią Joanną. Co było dla mnie no jednak śmieszne, jednak bądźmy poważni. Myślałem, że czegoś się nauczę. Dziwnie to brzmi, ale niewiele się nauczyłem ze względu na to, no nie za bardzo pamiętam tą partię, ponieważ poszła obrona skandynawska, która mnie strasznie nie interesuje. W ogóle jakieś takie, no jakoś, no nie, nie mam jakiś taki, ja myślałem, a czegoś się nauczę w jakichś pozycjach fajnych, no nic. I, ale no dobra, no to grajmy. Grajmy. Moim celem było, żeby dziesięć ruchów przynajmniej o, po, ustać. Więc poszło na pewno tak. Zbicie hetmanem, skoczek F C trzy, hetman A pięć. <laughs> Chciałem zagrać, ale to by było, to by wyprosili mnie, moim zdaniem wyprosiliby mnie z sali. Chciałem zagrać B cztery, <laughs> Po zbiciu. Zaczekajcie, zbijam i jadę tutaj. On odchodzi tutaj. Ja gram chyba tutaj. On gra tutaj. Po czym on, ona, ona gra tutaj. I ja wtedy pyk. Grożę matem. A jak coś tam nie tego... Nie, chyba nawet tu się gra, zaczekajcie, chyba się tu poświęca najpierw. Tak, tak, nie, nie tak, dobra. Dobra, no załóżmy, że zbiję. Ja idę. O, moja ukochana przyszła, ja tutaj ten. Takie robię. Nie, żeby tylko nie zadzwoniła. Może otworzy. A ja tutaj jakoś, jakoś od... No jest taka pułapeczka, jak widać. Eee, no ale no... <laughs> Żeby na mnie popatrzyła wzrokiem abstrakcyjnym. Dzień dobry, witam serdecznie. Eee, nie gra za bardzo w szachy. To znaczy trochę gra, ale średnio. Nie, mówię o tobie, że, że nie grasz za bardzo w szachy. Eee, do fanów.
Pozdrawiam.
Hmm, pozdrawiam, okej. Fanów. No, paru. <laughs> Okej. Okay. I, i, I co dalej? No to nie chciałem grać takiej sztuczki. Tu jest, jest coś takiego, nie? I chyba tu się, tu nie, tu się jakoś poświęca i jakoś się tak gra. Mniej lub bardziej. Tak, to już jest, to już jest realna przewaga, duża przewaga po tym ruchu, który wydaje się naturalny, ale sądzę, że mogłaby znać. Więc nie poszedłem. W ogóle B cztery można grać, ale mo- musiałbym coś więcej wiedzieć na temat tego ruchu niż, niż tylko ta jedna pułapka. No ale dobra, no to zagrałem skoczek F trzy, poszło C sześć. Mówię wam, niewiele mi to mówi. Niewiele mi to mówi. Jakoś nigdy w Skandynawii nie miałem większych problemów, ani większych e, sukcesów. No, no, jakoś tak nie rajcuje mi ten debiut w ogóle. Ale może kiedyś on wróci na, na salony, albo po prostu ja będę zachwycony tym debiutem i okej. Wiem, że wiem, że z reguły się jakoś D cztery, ale nie chciałem grać, bo po prostu jakoś nie chciałem. Wyszedłem sobie gońcem. Już jest czwarty ruch i nadal patrzcie, co się dzieje. Tu był goniec F pięć, zagrałem D sześć, które i tak miałem w planach. Gońcem wyszedłem. On, ona wtedy E sześć i ja wtedy roszadę. Ha! Siódmy ruch, kurde, nadal. Dwa razy większe FIDE i nic sobie z tego nie robię. Tutaj chyba był hetman C sześć, C siedem, mniej lub bardziej. Ja tutaj zagrałem skoczek H cztery, co wydawało mi się, że to jest jakiś taki, no, że to jest zły ruch. Myślę sobie hetman H cztery, na, nie, tak, nie, hetman. Skoczek H cztery na pewno jest ten, ale może odejdę z e, teorii.
Będę grał na głowę. <laughs> Co jest przy dziesięć plus pięć no nie jest może najlepszym pomysłem, ale okej, tak, coś musiałem wymyśleć. O to chodziło, że po prostu trzeba coś wymyślić. No i tu poszedł skoczek, to ja sobie wyszedłem, nie zbijałem, bo po co? Nie wiedziałem, co się wydarzy. Chyba tu ja zagrałem G i z ideą taka, że sobie, z ideą taką, że sobie sflankuję, a w razie czego będę też tutaj zabezpieczał. Najlepsze to się trzyma, ja zupełnie zielonego pojęcia nie miałem, czy to się trzyma. Chyba tu skoczek wyszedł, ja sobie jeden, chyba na, na, no to wróciłem skoczkiem, roszada, poszedłem sobie tutaj, yy, yy, bo myślałem, o, po roszadzie, po roszadzie sobie wrócę, nie? Po roszadzie i mu, jej rozwalę tego gońca. Mojego przeciwnikowi oczywiście. I będę miał taką strukturę pionową, ja mam parę gońców, no i się cieszę. No jakoś coś takiego i nie wiem, co tam dalej poszło w sumie. No i a, było coś, coś mniej więcej, tak? I, i tu chyba chciałem atakować tego piona, to się jakoś tak zdublowało. Chyba tu później poszedł pion, tak mi się wydaje. Miałem jakiś pomysł na to, no mniej lub bardziej. Przegrałem to na czas. Mm, a później już była duża presja i chyba w ogóle coś tam mogłem podwalić. Więc, no, tak, widzicie, no, co mogę poradzić? No nic jakiegoś wielkiego. Mm, nie pamiętam tej partii, a poza tym i tak tu dobrze stałem, dobrze się grało. Jak na tysiąc osiemnaście, dwadzieścia ruchów na pewno było, była pozycja wyrównana, bo też nie miałoby z jakimi słabości coś porobiłem. No taka. Gdybyśmy zagrali sycylijską obronę, to bym dużo się nauczył. No, no ale no dobra, nie będę jak polscy piłkarze do Argentyn-, Argentyńczyków, że a nie strzelajcie mi, nie graj mi tego, zagraj mi to, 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 to się nauczę. No, to by było. Albo najlepiej w ogóle zremisujmy. No, to już bym w ogóle był wtedy kozakiem. No ale dobra, no pierwsza, no ta pierwsza moja jakby spotkanie z, z rankingiem dwa tysiące uważam za udane. Kolejna, ping, jingle i kolejna rzecz. Teraz y, przejdźmy sobie do, do tej partii wygranej przez fantastyczny debiut. Y, tak, y, naprawdę, mm, no, naprawdę, naprawdę. Zaskoczyłem przeciwnika totalnie. No, trudno było nie zauważyć. Więc Petrov Defense, C cztery goniec. No No to jest ruch... Można tak grać, można, ale jak na mnie, czyli na, dla agrys-, to znaczy na agresywnego gracza, nie wiem, czy to jest taki super. Tu zbijam, tu jest mnóstwo, naprawdę tu jest dużo teorii, dużo teorii, no, dużo teorii. I jedną z, jednym z ruchów jest hetman E dwa. Tak, i no wiadomo, to jest na rapid, na, na szybkie szachy, no to to ma sens. Tutaj trzeba grać D pięć, w ogóle w tej partii trzeba grać mega dokładnie. I, i to już był, właśnie, kiedy to, jaki to był moment? To był moment, kiedy miałem trzy i pół i, i dwie partie do końca. I dla mnie to było super. Miałem trzy i pół punkta, tyle ile chciałem zdobyć. Jestem mega dumny. Byłem mega dumny i się cieszyłem. Więc no ale okej, poszło tak. Nawet pamiętam, że obok się zawodnik mnie zapytał jak to. Ja mówię okej, mam trzy i pół. Mówię, że pół punkta, a on mówi, że dwa punkty chciałby zdobyć. Później okazało się, że się odwrócił. Ja zdobyłem dwa punkty, on zdobył pół. Więc no, tu jest właśnie ruch D pięć. Tu trzeba, on odchodzi z yy, gońcem na B trzy i w tym momencie ważne posunięcie. Ważne posunięcie skoczek C sześć. On oczywiście gra D trzy, przegania mnie na pewno i ja tu gram skoczek, skoczek C pięć. O, po tym ruchu on zagrał, zbił, yy, zbił na E pięć i teraz po prostu, no to naprawdę jest, tak mi się wydaje, to jest trudne. No to jest trudne, tu trzeba, e, tu trzeba mieć mocne zaufanie do siebie i do tego, że się tam nic nie podwaliło. I tu trzeba zagrać skoczek D cztery. I ja zagrałem skoczek D cztery. O, broń Boże nie zbijać, no po, po zbiciu, no to e, no widzicie, jak to wygląda. Tak. No i, i no jest już, no jest równa pozycja, ale tu mamy pozycję, zaczekajcie, plus dwa dla was. Skoczek D cztery, ale robi się bardzo skomplikowana. No, ech, ja już na czasie byłem bardzo do przodu i to już zawodnik miał cztery minuty chyba z dziesięciu, no ja chyba z osiem. I w tym momencie zagrał skoczek C sześć, naturalny, nie, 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 nie. W tym momencie, no bo ja atakuję hetmana, on zagrał hetman D trzy, chciał zostać na linii, żeby mu zrobić szacha z odsłony. To się wydaje mega logiczne, natomiast w tym przypadku to się zupełnie nie trzyma kupy. Nie, to się po prostu nie trzyma. I to był najważniejszy moment tej partii. Przeżegnałem się i wiedziałem, że trzeba zbić gońca, ale którym skoczkiem? To już to, to To nie byłem już taki przekonany. Wiedziałem, że skoczkiem, ale którym i, i tak, i tylko z C. Zbijamy. On robi szacha z odsłony. Naprawdę jest bardzo trudna pozycja powstaje. Ale po prostu wierzyłem w siebie. O to chodzi, że wierzcie w siebie, jak idziecie na turniej. Wtedy zupełnie inaczej się gra i nie bójcie się. No to właśnie miałem po turnieju w Skarżysku. Naprawdę grałem z dobrymi graczami, dobre pozycje wychodziły, ale myślałem, nie, no jestem za słaby. No wierzę, jedziemy. I w tym momencie e, wiedziałem, że po tym szachu jakoś się trzeba zasłonić. Zasłoniłem się e, gońcem. Nie jest to jakiś fenomenalny ruch, ale nadal mam plus, mam trzy zero do przodu. Więc przy dobr- najlepszej grze białych, więc to tak. A moja gra jest stosunkowo prosta. On zbija hetmana, <laughs> ja muszę pójść z szachem, no ale to też jest chyba logiczne. Z szachem on odchodzi, zbiłem, on zbił, zbiłem, chociaż komp tego jakoś bardzo nie lubi, on zbił, ja zbiłem. Zagrał tu, tutaj, chyba to było coś mniej więcej, tak, ale na pewno poszedł tutaj pionem do przodu i ja mogłem wrócić i, i mniej więcej coś takiego powstało. Byłem po ruchu szesnastym, wieżę do przodu i w takiej pozycji. No to chyba mieliśmy porówno pionków, to chyba te ostatnie dwa, trzy było, mogły być ciuteńkę inne. Ale idea była taka sama. A może i miałem pionkę do przodu. Jeszcze dodatkowo. Więc wieża plus pionek. Albo w ogóle sama wieża w takiej pozycji, no to wiecie, no to, to właściwie, no biedny, przecież taki był naprawdę smutny. No ale no strasznie agresywne, więc warto, jeżeli gracie tak, to obczajcie sobie jedną z tych linii. No. Także tak. I na zakończenie, niestety nie mam tych moich holenderskich, no, działań. Na zakończenie to jest coś, co, co pokazywało mój mental, przygotowanie na ten turniej pod względem psychicznym. To jest to, co się wydarzyło. Co tu się wydarzyło? Zaraz wam pokażę. Otwórzmy sobie to i jedziemy i co bym sobie u... P, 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 p. Załóżmy, że tu są analiza. To co? To był genialny debiut, a teraz tragiczny debiut. Tragiczny debiut z mojej strony. Popatrzcie sobie.
Nie. Gram pauzą. To jest zero po prostu. Uwaga. Ja to na YouTube'a nagrywam. Najwyżej bezalkoholowego. I mistrz. Zagrałem ten ruch. Dumny z siebie. Po sekundzie patrzę. A jak fajnie, że hetman jest broniony skoczkiem. Jezus, ale jesteś jełop. Jezus. Tak. I, i w ogóle, jakie ja chyba zagrałem? Tak? Tak. Tak. Nie, nie, no gdzie tak? To jest idea. O właśnie. I teraz jest najważniejsza rzecz. Zagrałem tak. On odszedł. I najważniejsza rzecz. Siadłem i sobie pomyślałem. Mental. Tyle ja rzeczy podwalam. Arcymistrzowie podwalają. Wszyscy podwalają. I w tym momencie sobie przypomnę, bądź jak Carlsen. Carlsen ma coś takiego, jako jeden z nielicznych, jak, tak, szachistów, że on się nigdy nie podaje i w takich pozycjach, których no ja bym z nim wygrał, on potrafi wygrać z arcymistrzami. Jakoś tak potrafi znaleźć coś takiego, że przeciwnik tak się myli, nawet jest taka legendarna, że on teoretycznie to jest niemożliwe, żeby to nawet z kimś takim jak ja, żeby on, on to zremisował, bo chyba miał skoczka tylko, a przeciwnik miał w ogóle dwie lekkie figury i, i tak dalej, i tak dalej. I jak on to... Niesamowita to była partia. Nic tam nie było, po prostu totalnie podwalił różne rzeczy, ale tak komplikował, tak komplikował, że wygrał. A walczył pewnie o jakiś remis. Więc ja sobie pomyślałem, i to jest chyba najważniejsze, co chcę przekazać, że zaraz. No dobra, no podwaliłem. Dość grubo. Wiedziałem, że tutaj tragicznie. No straciłem jednego piona, oddałem, bo to gambit, oddałem końca i <laughs> jedyne co, patrzę, jakie ma słabości, no to ma tego króla beznadziejnego. No i trzymajmy w takim razie, dobra, trzymajmy hetmany, zobaczymy, co się dalej wydarzy. I odszedłem gdzieś hetmanem, chyba tutaj. No i, i graliśmy po prostu w grę.
Graliśmy, graliśmy, no, cały czas staram się jakoś komplikować, na słabości, mieć jakiś plan, bądź jak Carlsen, cały czas przeciwnikowi sprawia jak najwięcej ten i, i pomyśl, co możesz w danym momencie zrobić. No i doszło do takiej sytuacji, doszło do końcówki, w której on miał wieżę więcej, więc jak widać cały czas kombinowałem, tak wykombinowałem, że już nie gońca, ale wieżę. Można grać? Można. Ale ja miałem hetmana, więc on miał wieżę i hetmana. I doszło do mniej więcej takiej pozycji. Tam byłyby jeszcze dwa piony. Ale idea jest mniej więcej taka sama. Gdzie jest? Gdzie to jest? No dobra. Jeszcze raz, biblioteka. Idea jest chyba taka sama. O. Doszło do takiej pozycji. Tu był chyba jeszcze pion na czarnym polu i tu chyba jeszcze był pion na biały, pion biały tutaj na tym polu, a tu czarny. I chodzi o to, że tu tego nie widać, ale szachy na żywo są zupełnie inaczej widać perspektywę. Na przykład ten pion tu był jeszcze biały, więc te, w ogóle nie było widać tego przestrzału hetmana. Znaczy jakoś tak one stały nie tak równo, wiecie jak to jest. O, nawet, nawet chciałem, nie odkładałem dosyć nierówno, o ale kurde. Nawet dosyć nierówno odkładałem figury. Tak, no nie perfekcyjnie, no. A żeby tak jakoś, żeby wyprowadzić <laughs> przeciwnika, no trzeba po prostu utrudnić przeciwnikowi życie, no na tym polegają szafy, szachy. No oczywiście on może poprawić, ale czasami poprawi, czasami nie, więc no prowokacje były, no nie, oszuku, nie oszukujmy się. No i doszło do takiej pozycji mniej więcej, gdzie, że tu on, dopuściłem do czegoś takiego, że, żeby on na pewno chciał zagrać mata. I on miał tu tego otwartego hetmana, ale wszedł jakoś tu. Jak tu był chyba pion, to on chyba zbije i to zaraz będzie mat. Mniej lub bardziej. Jak tu był jeszcze pion, tak, tu był pion i zgadza się. I on tu zbija, ja odciekam i mat. Ale, nie, i teraz ja mam ruch, więc idąc był jeden ruch powiedzmy od mata, jak to był pion, to były jeszcze jakieś moje piony. Nie zauważył, że ja tu sobie hetmanem odszedłem yy, z szachem. Pomysł mój na tą grę był doprowadzić do końcówki z hetmanem. Oddałem jakieś dużo, spróbuj mu tu porobić podziury, żebyś mógł cały czas go szachować, żeby nie mógł się z jakimś pionem e, schować i tak dalej. Więc jakby cały czas ideę miałem, bądź jak Carlsen. I on poszedł, ja jakoś zbiłem, tak, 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 on chyba tutaj odszedł. E, <laughs> ja tu, on chyba gdzieś tu, ja tu. Tak mniej lub bardziej jakoś tak graliśmy. W pewnym momencie on się jakoś przytulił tutaj. Eee, no przy, może nie, oczywiście nie w tym miejscu, ale doszło do jakiejś takiej sytuacji, że, że ja musiałem mu mniej lub bardziej oddać.
Yy. I załóżmy, że zagrałem coś takiego. No to nie miało miejsca, ale w pewnym momencie on zagrał tak, że hetman się patrzył. No i tu już było niebezpiecznie, jak widać. A nawet nie niebezpiecznie. No coś takiego. Hetman się patrzył. Ja sobie pyk. On tutaj, tutaj, tutaj. Pamiętam, że tutaj zbiłem. Tutaj. Zagrałem gdzieś tu, tu. I wiem, wiem, że w pewnym momencie tak, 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 tak. I jakoś mi się udało zrobić, że wszedłem na to pole i on już musiał się tylko hetmanem zasłonić, czyli załóżmy coś takiego wyszło. Hmm. Tak. No może to tak, no dobra, no ale żebym zrobił filmik, kurde, jakość życia. No ale w każdym razie, no szachy szybkie, musicie wybaczyć. W każdym razie załóżmy, że może mi się uda to zrobić. Tak? Tak? Ja tak? Tak? No i co? Nie. To nie było tak. W każdym razie <laughs> powiedzmy, że się zakończyło. Tak zrobię. <laughs> On zrobi tak. I o. Pyk. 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 Pamiętam to zakończenie. Siedział taki smutny. Ale nie mógł nic zrobić. Nie mógł nic zrobić. Ta wieża była ten, a on sobie tu na pewno na sto procent był tak pion ustawiony, bo sobie zablokował, to znaczy sobie, no też chciałem, miałem w tym jakimś, jakiś udział, że bardzo chciałem, żeby miał tu zablokowane te piony, żeby po prostu ten hetman nie miał jak, jak, jak się przedostać, a ta wieża była za mało, więc jak on wejdzie tutaj, to ja sobie będę mógł szachować i szachować i szachować i szachować. Więc tak było mniej lub bardziej. Wnioski z tego turnieju: grajcie, idźcie na turnieje i grajcie w każdym wieku. No ja miałem trzydzieści sześć lat, gdy poszedłem na pierwszy turniej, a gram od roku, ponad roku. Na czeską tak na poważnie. I, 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 i kto by się spodziewał. Więc wiek nie gra roli i to są piękne chwile. Naprawdę, no to to może akurat nie są <laughs> najpiękniejsze, no ale no ten remis, ten remis mnie bardzo cieszył. Naprawdę, że udało mi się po szóstym, no na idiotycznym, przecież ja grałem tysiące takich partii po prostu. I co ja wymyśliłem, co ja widziałem w tamtym, ale jakoś tak, wiecie, no czasami tak jest. No i oczywiście ostatnia partia, no to odsyłam was do yy, Na długo zostanie w moim sercu. Hmm. I tym razem, widzicie, tym razem lepiej z Michałem tysiąc siedemset trzydzieści dziewięć. Nie, dobrze było, no co jest? Co odwracam? Tak, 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 tak. D cztery, E pięć, Boże, E pięć i skoczek D dwa. Pyk. I ruch dziewiąty. No już mamy dosyć fajne zwycięstwo. Dosyć fajne zwycięstwo, zwłaszcza przy takim czasie. Pyk, pyk, tyk, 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 tyk. Odsyłam do tej partii i do usłyszenia, do zobaczenia. Ten film ma pewnie ponad trzydzieści minut, to nikt tego nie obejrzy. Trudno.